Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny filmik informacyjny. Jeżeli chodzi o e, gry, które będę nagrywał e, w przyszłości, e, dość niedalekiej, to chciałem Was po prostu poinformować, jak to będzie wyglądało w najbliższym czasie na kanale, moi drodzy. E, mianowicie mm, przelecimy sobie po prostu po playlistach, które dodaję, tak będzie chyba najłatwiej. Moi drodzy, Smite. Smite będę raczej nagrywał w miarę regularnie, przynajmniej postaram się. Jest to tak na dobrą sprawę niekończąca się seria, e, która może trwać wiecznie. E, tak po prostu to do siebie mają gry MOBA, że one się nie kończą, nie mają fabuły, nie mają żadnego story, nie mają nic takiego. To jest po prostu e, otwieramy, gramy i to się nie kończy, także moi drodzy, ta seria podejrzewam, że może i też nigdy się nie skończy, także postaram się po prostu nagrywać ją regularnie, ale nie zadawajcie mi pytań w stylu kiedy jakiś tam odcinek i tak dalej. Moi drodzy, mój kanał to jest moje hobby, ja to robię z przyjemności w wolnym czasie, podkreślam, a jeżeli tego czasu jest mniej, albo w ogóle, bo czasami też tak się zdarza, no to filmów automatycznie też jest niestety mniej. Także moi drodzy, to nie jest tak, że tak jak niektóre kanały prowadzą politykę, co każdą środę o którejś tam godzinie odcinek. I jak nie ma tego odcinka w środę o tej godzinie, to co się stało, co się stało, gdzie odcinek? To tutaj, moi drodzy, tak nie ma. No ja staram się w miarę regularnie wrzucać przynajmniej jeden film dziennie. Jakoś tam mi to wychodzi na razie. No ale jeżeli pojawia się jakaś gra, a nie inna, no to przykro mi bardzo, no najwyraźniej miałem albo ochotę nagrać tą właśnie grę, albo po prostu z tej właśnie gry mam aktualnie e, materiały na komputerze, a jeżeli nie pojawiła się jakaś inna gra, to znaczy, że zwyczajnie tych materiałów nie nagrałem z braku czasu. Także darujmy sobie te pytania odnośnie kiedy będzie The Forest, kiedy będzie Smite, kiedy to, kiedy tamto, bo to po prostu mnie nudzi i zacznę usuwać zwyczajnie te komentarze, bo odpowiedź na te komentarze jest zawsze taka sama z mojej strony. Także moi drodzy, Smite postaram się nagrywać oczywiście w miarę regularnie, ta, ta seria ma się dobrze. Testujemy, chcę do tej serii powrócić. Mam jeszcze bardzo dużo gier, które chciałbym Wam zaprezentować. Są to gry i płatne, które gdzieś tam mam w swojej biblioteczce, i są to gry też free to play, także na pewno coś tam sobie pooglądamy. Dying Light. Dying Light chciałbym bardzo skończyć fabułę, chciałbym przejść całą fabułę przynajmniej w tej grze, także mam nadzieję, że mi się to uda i tą serię również będę kontynuował.
Konkursy, no to tutaj wrzucam, jeżeli jest jakiś konkurs, na razie żaden się nie zapowiada. E, aczkolwiek przypominam osobom, które wygrały klucze do Heroes of the Storm, aby się do mnie zgłaszały, bo jak na razie chyba zostało odebrane siedem albo osiem kluczy z trzynastu. Także moi drodzy, to kolejna informacja. Mm, The Forest. Moi drodzy, to już powtarzałem niejednokrotnie na odcinkach, ale z kolei, że to jest filmik informacyjny, to tą informację też wam jeszcze tutaj powtórzę. The Forest e, nagrywam tylko i wyłącznie, kiedy pojawi się jakiś nowy patch. E, jeżeli tego patcha nie ma, to odcinków z The Forest też nie ma, ponieważ na starym kanale nagrałem tych odcinków sześćdziesiąt i na tym kanale widzę, że już nagrałem ponad dziesięć, tak co daje siedemdziesiąt odcinków, moi drodzy. Podejrzewam, że są może kanały, gdzie jest tyle odcinków z The Forest, ale uwierzcie mi, no w tej grze, dopóki nie pojawi się coś nowego, to, to ja zwyczajnie pokazałem już według siebie same najciekawsze rzeczy i smaczki i myślę, że, że takie nagrywanie co patch jest w miarę rozsądne. Jeżeli chodzi o Besiege, moi drodzy, przeszliśmy całą wyspę Epsilon. Ja będę się starał w miarę na bieżąco śledzić zmiany, które się w Besiege pojawiają. Także na razie tutaj tą serię również wstrzymuję, dopóki się nie pojawią jakieś nowe zony. I oczywiście czekam też na wasze maszyny. Już mam kilka tych maszyn, już mi kilka osób wysłało swoje projekty. No ale tak naprawdę powiedzmy, że poświęcę na każdą z maszyn minutę, dwie. No to żeby był dobry, porządny dwudziestominutowy odcinek, to tych maszyn musi być przynajmniej dziesięć, a ja jak na razie mam jakieś trzy czy cztery, e, także no może pięć. Także moi drodzy, tu czekam na wasze maszyny, czekam aż mnie coś oświeci i będę miał bardzo dużą potrzebę zbudowania tego, albo czekam również na patcha. Stranded Deep, tak jak w ostatnim odcinku, czekam na patcha, e, aż wyjdzie jakiś nowy. Bo jak na razie już pokazałem według siebie oczywiście wszystko, co byłem w stanie w tych dwudziestu odcinkach. Q and A, ostatnio na Q and A poświęciłem trzy godziny, plus montaż trzy godziny, plus upload trzy godziny, moi drodzy, dziesięć godzin pracy. Także na razie z Q and A-ami daję sobie na wstrzymanie. Live, moi drodzy, live'a postaram się zrobić jak najszybciej. Oczywiście będę was o tym informował, ale nie chcę tutaj na razie podawać żadnej konkretnej daty, bo to tak naprawdę zależy wszystko od czasu, tak jak ze wszystkim zresztą na moim kanale.
Skyrim, no to tutaj Skyrim został, to była seria tak jakby uzupełniająca. Ja nigdy nie obiecywałem, że będę grał w Skyrima do samego końca. Na samym początku zapowiedziałem, że to będzie seria uzupełniająca i tak też się stało. Także moi drodzy, jeżeli przyjdzie mi ochota i będę miał więcej czasu, to oczywiście Skyrim się pojawi. Vlogi. Planowałem ponagrywać kilka vlogów, bo bardzo lubię gadać na przeróżne tematy, także jak macie jakieś pomysły na vloga, coś, o czym chcielibyście ze mną podyskutować w komentarzach, to oczywiście podrzucajcie mi tematy na Facebooku. Lords of the Fallen, no to tutaj gra została przeze mnie ukończona. Pojawiają się teraz D L C do Lords of the Fallen, ale ja nie jestem D L C zainteresowany, bo o D L C już się kiedyś wypowiadałem na kilku odcinkach. Ja po prostu kupiłem sobie grę, jest to podstawowa wersja i ja jestem bardzo, bardzo dużym przeciwnikiem D L C, czyli tak zwanych dodatków do gier. Ja jestem z kolei zwolennikiem gier, które kupuje się raz a porządnie, gdzie liczyłem, że tak właśnie będzie chociażby z Wiedźminem Trójką i tak też producenci zapowiadali, że jeżeli kupimy podstawkę Wiedźmina, to to będzie jedyna niepowtarzalna wersja aktualizowana i w ogóle, i w ogóle. A już, moi drodzy, zapowiedzieli na dwa tysiące szesnasty rok, e, bodajże na luty, dwa D L C do Wiedźmina Trójki. Także, moi drodzy, już można je kupić, co najśmieszniejsze. Jeszcze nie wyszła gra, bo jeszcze do maja troszeczkę zostało, a, a już można kupić D L C do tej gry. Także, moi drodzy, jakbyście byli ciekawi, to kosztują około stówę. Czyli Wiedźmin sto trzydzieści i D L C stówkę. Dziękuję, dwieście pięćdziesiąt poszło. E, ale ja tych D L C na razie nie będę do-, m, kupował, bo do lutego jeszcze daleko. Może jeszcze je przesuną pięćset razy. The Evil Within. E, moi drodzy, seria zakończona i również pojawiają się D L C, ale D L C, jak sami zresztą słyszeliście przed chwilą, nie interesują mnie. E, zwyczajnie po prostu nie mam ochoty ich kupować. Dla mnie to są pieniądze e, po prostu, no ja rozumiem, że te D L C dostarczają nowych leveli i tak dalej, i tak dalej, ciąg dalszy gry, ale najczęściej jest tak, że D L C kosztuje tyle samo co gra podstawowa, a tak naprawdę jest tam dodatkowo dwie godziny gry. No to ja dziękuję bardzo. E, The Evil Within zajęło mi prawie trzydzieści odcinków, czyli to jest jakieś dobre piętnaście szesnaście godzin gry, e, a D L C przejdę w dwie godziny. No to nie mam, nie uśmiecha mi się dwadzieścia euro wydawać. Śródziemie Cień Mordoru, seria zakończona. Scribblenauts Unlimited to jest seria z mojego starego kanału, którą wrzuciłem po prostu sentymentalnie, także ona jest zakończona. Pancar, e, to też ze starego kanału, Surgeon Simulator również, Outlast, e, również seria zakończona ze starego kanału. Także moi drodzy, e, na pewno chcę skończyć Dying Light, Dying Light, na pewno chcę grać dalej w Smite, e, na pewno będę robił testujemy, e, które bardzo przypadają Wam do gustu, także cały czas na Facebooku możecie do mnie pisać z propozycjami gier. E, najlepiej e, albo żeby to były gry, które mam, fajnie by było, albo żeby to były gry free to play. E, nie piszcie do mnie na zasadzie, a Bartosh, może byś nagrał, testujemy z jakiejś tam gry. Wchodzę na Steama, a ta gra kosztuje trzydzieści euro. E, no to niestety nie opłaca mi się kupować gry za trzydzieści euro, żeby nagrać z niej jeden odcinek, po czym nie zagrać w nią przez najbliższe cztery lata. Także moi drodzy, e, Smite nagrywam, testujemy nagrywam, Dying Light nagrywam, e, The Forest, e, Besiege, Stranded Deep, e, jak wyjdą patche, to nagrywam. E, How to Survive nagrywam, e, jak gdzieś tam tylko, a co tu jeden film mi pokazuje, a fi... O cholera, nie dodałem reszty do playlisty. No widzicie, czyli jednak człowiek jest jednak ograniczony. Trzeba o tym sobie zapamiętać. E, także okej, moi drodzy. Mm, live'y, no to live'y w miarę możliwości. I oprócz tego, moi drodzy, mamy dziewiątego kwietnia, czyli czwartek, e, siedemnastego kwietnia, czyli za tydzień w piątek. Mam nadzieję, że będzie premiera G T A pięć. E, G T A mam już kupione, ale spodziewam się, że ono będzie u mnie prawdopodobnie, już wam mówię, dwudziestego. Moi drodzy, ze względu na to, że ja kupiłem G T A pięć w boksie, e, ponieważ trafiła się naprawdę fajna cena, e, plus, moi drodzy, miałem ofertę tą preord-, preordera, że, e, jak zamówię preorder, to dostanę pięćset tysięcy dolarów w G T A i pięćset tysięcy dolarów w G T A Online. A moi drodzy, dolary w G T A Online to jest bardzo istotna kwestia ze względu na to, że jak chcemy być bogaci na multiplayerze, to musimy zapłacić za to kasę. Także moi drodzy, G T A też się wycwaniło i na G T A Online nie tak łatwo o dolarsy. Jak chcemy mieć ich dużo, to trzeba zabulić. Także moi drodzy, ta wersja preorder jakieś tam pół milionka mi zapewni na start. Także myślę, że to będzie ok. E, tylko że to będzie box, także podejrzewam, że oni siedemnastego dopiero do mnie wyślą kurierem. E, także ja bym podejrzewał, że to będzie gdzieś u mnie dwudziestego. No i dwudziestego siadam i nagrywam i postaram się pewnie gdzieś na albo dwudziestego wieczorem wrzucić pierwszy odcinek, albo dwudziestego pierwszego normalnie tam jak wrzucam dwunasta, czternasta gdzieś. Także G T A pięć na pewno, na pewno będę nagrywał, ale pod jednym, moi drodzy, podstawowym warunkiem. O ile w ogóle ta gra pójdzie na moim komputerze, e, o tyle, o ile o granie się nie martwię, e, martwię się bardziej o to, że w momencie grania i nagrywania wymagania wzrosną na tyle, że po prostu gra będzie mi tak klatkować, że nie będę w stanie niestety grać. E, także mam nadzieję, że tak się nie stanie. Ewentualnie zmniejszę detale, e, i pokombinuję tak jak to było z Dying Light, bo w Dying Light na początku też miałem piętnaście F P S ów. Troszeczkę pokombinowałem z ustawieniami i teraz podczas nagrywania mam czterdzieści pięć F P S ów, także myślę, że to też jest w miarę do zjedzenia. Kolejna, moi drodzy, informacja w tym filmie informacyjnym jest taka, że jak widzicie, tutaj doszła jedna ikonka do moich linków na stronie głównej kanału. Mianowicie, moi drodzy, oprócz linków, które do tej pory mieliście, e, założyłem sobie również konto na portalu DeviantArt. E, jest to portal, gdzie wrzuca się swoje bądź cudze prace. E, mowa tutaj oczywiście o grafikach. I moi drodzy, do-, poszedł, doszedłem do wniosku, że ja po prostu na swojego DeviantArta będę wrzucał wasze fanarty. E, bardzo ostatnio dużo dostałem maili, wiadomości, e, odnośnie tego, czy, czy jestem skłonny, abyście wysyłali mi fanarty z moją osobą. Ja jestem do tego skłonny, bardzo się cieszę, że coś takiego mi oferujecie. Także jeżeli będziecie chcieli te fanarty mi wysyłać, to moi drodzy, tutaj oczywiście macie do mnie kontakt e, w tej zakładce informacje i tam na ten mail kontaktowy możecie do mnie pisać wiadomości, propozycje gier, propozycje vlogów, e, fanarty, wszystko co wam tylko żywnie się podoba. Jeden z widzów nawet do mnie e, wysłał na maila, moi drodzy, swoje love story, którą przeżył bodajże dwa miesiące temu i zwyczajnie szukał u mnie porady. E, Ja jestem człowiekiem e, raczej doświadczonym życiowo, bo już jednak powiedzmy mieszkam samodzielnie, mam, e, mam żonę, mam samochód, mam prawo jazdy i tak dalej. Przeżyłem już te wszystkie e, szkolne miłości, podstawówki, gimnazjum, liceum, studia, mam to już wszystko za sobą. Także coś tam powiedzmy wiem, a jeszcze nie jestem w miarę taki stary i zauważyłem, że, że, że darzycie mnie dosyć sporym zaufaniem i właśnie jeden z widzów nawet napisał do mnie z poradą miłosną, nawet można to tak nazwać. E, zwyczajnie mi się zwierzył, jak wygląda jego sytuacja i moi drodzy, e, po prostu szukał wsparcia. E, I ja to wsparcie oczywiście e, mu udzieliłem. E, dostał ode mnie to wsparcie. Postarałem się jak tylko mogłem, żeby e, jakoś mu pomóc, chociażby o, opisując swoje jakieś tam sytuacje życiowe, które mam nadzieję mu pomogły. Także moi drodzy, piszcie, piszcie śmiało. Mój mail e, stoi dla was otworem. Także moi drodzy, z mojej strony to by było tyle. E, w skrócie nagrywamy Smite, nagrywamy Dying Light, nagrywamy serię, testujemy i jak wyjdzie, e, wyjdą patche, to lecimy sobie z The Forest, Stranded Deep i Besiege. E, a w międzyczasie podejrzewam, że wyjdą jeszcze jakieś inne fajne gierki, które mnie zaciekawią i sobie je podkupię, żeby wam pokazać e, i ewentualnie nagrać jakąś serię.
E, no i oczywiście G T A pięć wychodzi za tydzień i nie mogę się jej doczekać, także moi drodzy, taki jest plan ogólnie na najbliższe dni, e, i raczej na najbliższy miesiąc, a może nawet i dwa. E, także moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że, e, ten, ten filmik informacyjny dostarczył Wam, e, wszystkiego, czego byście po nim oczekiwali. E, aha, moi drodzy, jeszcze jedna rzecz. Zapraszam Was, nie, oprócz na mojego fanpage'a, na którym ostatnio jestem dosyć aktywny i tam można bardzo dużo ciekawych informacji znaleźć, jak chociażby kiedy są filmy, kiedy ich nie ma, z czego są, e, jakieś fajne promocje gier też tam czasami wrzucam, e, warto mieć polajkowane. E, oprócz tego, moi drodzy, zapraszam również do followowania, e, mojego hitboxa, ponieważ jak, e, będę streamował i tych followersów będzie odpowiednio dużo, e, nie pamiętam dokładnie ilu, ale jak będzie ich odpowiednio dużo, tych followersów, i będę miał odpowiednią ilość wyświetleń swoich live'ów, to moi drodzy, w końcu odkryje mi się na hitboxie funkcja zmiany, e, jakości filmu. Także moi drodzy, bardzo często narzekaliście na to, że na moim hitboxie, na moich streamach, e, gdzieś tam nie możecie tej jakości sobie ustawić. Nie możecie tego robić, bo zwyczajnie jeszcze jestem za malutkim, e, streamerem, e, i live gamerem, żeby coś takiego mieć na swoim, e, hitboxie, ale jak będziecie followować i oglądać moje live'y, to to się na pewno zmieni. Także moi drodzy, to by było na tyle z mojej strony. Jeszcze raz wielkie dzięki za uwagę, trzymajcie się i widzimy się już w materiałach, e, z gier, poradników i vlogów, które planuję oczywiście nagrywać. Także moi drodzy, pozdrawiam, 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 trzymajcie się.